Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym piątkowym erpegowym elementarzu w Dedeki. Kiedy rozpoczyna się starcie w Dungeons and Dragons, każdy z graczy oraz mistrz gry zaczynają działać wedle z góry określonego schematu. Na samym początku mistrz gry musi ustalić, które z postaci w walce są zaskoczone rozpoczętym starciem, a które nie. O tym, czym jest zaskoczenie oraz jakie są jego efekty, dowiecie się w kolejnym odcinku erpegowego elementarza, zaś już teraz możecie o tym przeczytać na stronie sto osiemdziesiątej dziewiątej podręcznika gracza. Następnie określana jest dokładna pozycja każdego uczestnika starcia. Twoja drużyna zapewne przemieszcza się w jakimś szyku. Możliwe, że byliście już w pomieszczeniu, kiedy nagle pojawił się w nim oponent. Sytuacji takich może być bardzo wiele, dlatego zawsze przed rozpoczęciem walki mistrz gry oraz gracze określają, gdzie znajdują się ich postaci oraz przeciwnicy. Taki zabieg pozwala ustalić taktykę walki, wykorzystując między innymi ukształtowanie terenu, przedmioty w pomieszczeniu czy szyki bojowe, mogące dawać różne efekty w walce. Jest to także pomocne dla postaci posługujących się magią, aby sprawdzić, czy na przykład nasz czar obejmie wszystkich przeciwników swoją powierzchnią, czy walcząc na odległość. Na przykład, czy coś mi przeszkadza i blokuje linię strzału. Kiedy mamy już ustalone pozycje oraz wiemy, którzy uczestnicy walki są zaskoczeni, możemy przystąpić do ustalenia inicjatywy. Czym ona jest i jak się ją oblicza, dowiecie się we wcześniejszym odcinku erpegowego elementarza pod tytułem Inicjatywa. Pozwala ona określić, w jakiej kolejności wykonywane będą działania uczestników walki. Ostatnim etapem walki jest wykonywanie tur graczy, zgodnie ze wcześniej ustaloną inicjatywą oraz zasadami ewentualnego zaskoczenia. Czyli najprościej rzecz ujmując, przystępujemy do działania. Kiedy wszyscy oponenci oraz gracze wykonają swoją turę, przechodzimy do następnej rundy, czyli kolejnych działań postaci zgodnie z określoną wcześniej inicjatywą. Każda runda odpowiada około sześciu sekundom w czasie gry. Krok czwarty powtarzacie aż do zakończenia starcia. Pamiętajcie, że w każdym starciu decydujecie o ruchach swoich bohaterów, mistrz gry zaś deklaruje działania wszystkich przeciwników i potworów. Oczywiście są też wyjątki, na przykład kiedy bohater gracza przejmuje kontrolę nad inną istotą, na przykład w wyniku efektu jakiegoś zaklęcia. Inicjatywę w walce ustalamy tylko raz, dzięki temu rozgrywka przebiega szybko i sprawnie. Więcej zaś o tym, jak wygląda walka w Dungeons and Dragons, przeczytacie na stronie sto osiemdziesiątej dziewiątej podręcznika gracza. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za spędzony czas z erpegowym elementarzem w Dedeki. Będziemy Wam bardzo wdzięczni, jeżeli zostawicie subskrypcję, czyli klikniecie w ten dzwoneczek na dole. Dzięki temu będziecie dostawać też powiadomienia o wszystkich nowych odcinkach. Swoje uwagi i przemyślenia pozostawcie w komentarzu, a także dajcie znać o sobie, zostawiając łapkę w górę na Facebooku. Cześć!